Czołem Souls-like'owicze, z tej strony NgeloQuerro w kolejnym odcinku Eldeńskiego Kręgu. Aktualnie wchodzimy do jakiegoś fortu. A, tu przyda się bieganie, okej. Już widzimy, że tam jest ciemno, w związku z czym załączamy sobie lampkę. Jest lampka, jest impreza. Fort Faroth. No muszę przyznać, że dosyć silny jest ten ziomutek. Katana jednak myślę, że tutaj nam się przyda. Tu mamy coś wyjątkowego z tego co widzę. Nie bardzo wiem, kto tu sobie siedzi, ale ten ktoś jest dosyć silny. Niedobrze. Oj, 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 oj. No powiem szczerze, że dosyć silni są ci przeciwnicy, dlatego tutaj chyba sobie najzwyczajniej na świecie przywołam tych moich koleżków, chochlików. One zadają tam obrażonka od krwawienia, więc to po prostu jak znalazł, jednym słowem. No i po co mi to było? Nie, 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 nie przywoływuj mi tu nikogo. Okej.
Nie za bardzo widzę, co się w ogóle dzieje na tym ekranie, od tego zacznijmy. Ale widzę, że jest dosyć dużo tych... Aha. Że jest dosyć dużo tych przeciwników. No dobra. W związku z tą sytuacją wydaje mi się, że chyba będzie trzeba tutaj faktycznie przebiec, bo ci przeciwnicy są strasznie silni. Chociaż z drugiej strony bardzo łatwo nimi tak jakby zachwiać. Wtedy oczywiście zadać krytyczne obrażenia, ale nie zmienia to faktu, że no... Znaczy no nie no, konia nie chcę, akurat lampę chciałem. Dobra. No i dobra, tutaj nie powinienem już mieć żadnego... Aha. Żadnego problemu. To jest jakaś półka w ogóle, po co? Dobra robota. Medalion Dectus, sprawy. O proszę, proszę. Czy wy wiecie, co to oznacza? Że będziemy mogli aktywować windę Dectus. Przed tobą niewidzialna osoba, dlatego uważaj, upiór. No nie ukrywam, silny jest ten ziomek. Jak to się w ogóle tak wydziera? A, okej.
Czaję, jak to wygląda mniej więcej. No niestety. Okej. Dosyć sporo tych rund za niego. Jakim cudem? A ile ich się pojawia tutaj? No bez jaj. Nie jest to za normalne. Ech. Dobra. Biegniemy na pełnej. No dobra, to już powinno być na spokojnie. No dokładnie. Dobra. Okej. Okej. Powiem wam, że tego to ja się nie spodziewałem.
Aha. No, ci żołnierze to są dosyć tacy silni. Nie da się ukryć. Ale w dalszym ciągu wydaje mi się, że jakiś legendarny przedmiot tutaj jest w tym forcie, bo te szczątki tam świeciły się na niebiesko-pomarańczowy kolor. To oznacza, że musi tam być coś specjalnego. Tak samo jak było w Akademii. Istnieje ryzyko, że mnie zatruje. A może i nie nawet. Dobra, może nie będzie tak źle. Dobra, tutaj na pewno nie chcę zeskoczyć. Dobra. Dołem tam byliśmy, okej. Tutaj po drabince do góry właziliśmy. Dobra. 6000 już zdobyłem. Nieźle. Okej.
Szczur mnie zabił, ja życie. Tu nawet szczury na dwa hity zabijają. <laughs> Masakra. 14 tysięcy mam dusz, ja pierniczę. Dobra, będzie trzeba je zdobyć. Tylko że tym razem przelecę się tak po chamsku po całości. W sensie po prostu tam zeskoczę, wezmę te dusze i przeskoczę po tej przekątnej. To jest gdzieś tu. Dobra. Teraz take it easy peasy, my friend. Dokładnie i tutaj. Okej. Dobra, wydaje mi się, że faktycznie tu się przyda bieganie. To jak ktoś tam pisał, myślałem, że to taka, nie wiem, porada, że na dole będzie trzeba trochę pobiegać, żeby pominąć faktycznie te irytujące nietoperze. Ale widzę, że jednak nie do końca jest tak, jak myślałem. I najzwyczajniej na świecie tutaj trzeba po prostu ten region jakoś przetrwać. Nie spodziewałbym się, szczerze powiedziawszy, tam właśnie tych dużych szczurków. Tędy tam nie wskoczę, okej. Dobra.
O! Bolesna pieczęć Radagona. Ogółem boję się trochę tam podchodzić. Wow. To było bardzo satysfakcjonujące, muszę przyznać. Te akurat tam latają, więc no, trochę dupa. Ale jest bardzo dobrze, bo teraz wystarczy się przedostać właśnie w bezpieczny segment. Dźwiga się on? Bardzo dobrze. No i pięknie. Teraz po prostu sobie odpocznijmy. Super. Zobaczmy w ogóle w ekwipunku tutaj właśnie tą runę na 12 poziomie. 7,5 tysiąca. No nie ukrywam, przydatne. Wyposażenia co prawda nie chcę. Chcę na pewno ekwipunek raz jeszcze. I użyć sobie tym razem na dziewiątce. Myślę, że to wystarczy, żebyśmy mogli awansować. A, jeszcze nie. Jeszcze 1000 potrzebuję. 1000, czyli weźmiemy sobie tą.
Niecała stuwa. Co to robi? A, odkrywanie przedmiotów, zdobywane runy i nic więcej w sumie. Uff, dobra. Wsadzimy sobie tutaj w siłę. No i świetnie. I w tym momencie zakończymy sobie ten odcinek, bo tutaj ten Fort Faroth mamy zdobyty. Tam również zdobyliśmy, staliśmy się właścicielami właśnie legendarnego talizmanu. Możemy w sumie zobaczyć, co to jest. Naznaczająca pieczęć Mariki? Nie, to jest bolesna pieczęć Radagona. Znacząco zwiększa cechy, lecz także otrzymywane obrażenia. No faktycznie zwiększa trochę bardziej. Tylko jeden z tych można tutaj założyć. Dobra. No i okej. A, bo to w ten sposób działa. Dobra, dobra. Trochę tu namieszałem teraz. No okej, mamy 3 talizmany, tak jak chcieliśmy i mamy w sumie wszystko, czego nam potrzeba. No więc teraz kończymy ten odcinek i widzimy się w kolejnym, w którym ruszymy sobie prawdopodobnie do drzewa, a od drzewa ruszymy sobie może do Sanktuarium Bestii. Nie mam pojęcia, ale zobaczymy, jak to będzie. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczyska.